Siemaneczko widzowie, dzisiaj jest odcineczek z serii, która będzie nowa na moim kanale, czyli s Spider-man:Miles Morales. Myślę, że jest to bardzo, myślę, że to będzie bardzo fajna seria, polecam oglądać, bo zrobię, na pewno ułożę z tego playlistę. Ym, żeby nie było pierwszy raz, znaczy coś tam o niej słyszałem, co nie? Ale tak, nie no, żartuję, pierwszy raz nie gram, ale yy, yy, chcę wam z wami zagrać to przeżyć jeszcze raz. I zobaczymy, co tutaj zrobię. W ogóle zapomniałem sobie przełączyć teraz takie dźwięki, będziecie mieli śmieszne, ale po prostu muszę sobie podłączyć pada. Bo na padzie będę grał, tak będzie łatwiej. Widzowie, miałem nagrywać, ale mikrofon mi się rozdupcył.
Nie ma sprawy.
Kabel od mikrofonu. No ale no co, ja, ja nie mógłbym was tak zostawić, więc yy, wymieniłem kabel, bo znalazłem jakiś.
Ale odjazd.
Nie mogłem mi znaleźć tego urządzenia mikrofonu, więc usunąłem, zainstalowałem i
Pomogę.
Ej, dzięki.
jest.
Spoko.
A co usunąłem i zainstalowałem?
Hej, a, a dodasz tego nowego Spidermana?
Windows. <laughs> Nie no, żartuję.
Młodego? No, może. Ale ten pierwszy naprawdę rządzi.
Ta, no tak.
A i długo kombinowałem z tym, żeby nie lagował, jak nagrywam
Czy sklep Teo gdzieś tu jest?
Ta, jasno-żółty znak, niedaleko.
Spidermana.
Nie miniesz.
Dzięki. Świetna robota tak w ogóle. Ale może zostaw miejsce dla nowego. W razie czego. Kurde, konwój.
Pete konwój. A konwój nie było to, że konwój więzienny? W ogóle to, ta, ta w tych różowych włosach to była Dani. Danika Hart. Później zobaczycie, zobaczycie, kto to będzie. Jeszcze w ogóle sprawdzę, co tam mamy. Misję. Szykuj wyrzutnie sieci.
Do dzieła! Hej, Pete! Lecę do ciebie! Przegapiłem konwój?
Jeszcze nie. Wciąż zabezpieczają więźniów.
To musi być świetne uczucie! Patrzeć, jak te zbiry wracają do tratwy!
Pewnie. Tratwa jest szpetna, ale bezpieczna. Jeśli naprawili wady związane z pewną ośmiornicą.
Miejmy nadzieję. Dobra, już blisko. Zaraz będę!
Dam znać, że się spóźnię.
Miles, Ketal, masz listę zakupów?
Hej, mamo! Tak, tylko w sklepie skończyło się mleko kokosowe.
Bo jego mama chyba nie wie, że on jest Spider-Manem.
Sprawdzę gdzieś w
A! Jeszcze taka ważna rzecz bardzo. Jakby to kocham napisy po prostu.
O, dziękuję. Tylko nie w Midtown. Przez ten konwój zrobiły się tam straszne korki.
A, no tak, racja. To lecę, mamo! Rany, jak Pete radzi sobie z podwójną tożsamością? Ten stres mnie wykończy. Dobra, spoko. Pomagam Spidermanowi chronić wielki konwój więzienny. Dam radę.
Więc tam lecimy.
Wdech, wydech. Luz.
Oczywiście robię z tego serię, no bo jak nie inaczej. W ogóle jeszcze wam pokażę, tutaj są misje, co nie? Z tego będę robił tytuły odcinków.
Pete! Jesteś?
Właśnie kończę kawusie.
Nie no, żartuję.
Jak ty niby... Pijesz?
Bardzo, bardzo ostrożnie. Dobra, jazda.
Lecimy do celu z ciężkim ładunkiem.
Dobra, przyjąłem, widzimy cię stąd.
To coś naprawdę ważnego.
No jasne. W zeszłym roku z tratwy uciekły setki bandytów. Pora ich wsadzić z powrotem. Policja nie będzie ryzykować. A zwłaszcza nie z naszym gościem honorowym.
Mamy mocne zakłócenia.
To jeden z tych, którzy pomogli Doc Ockowi?
Chyba tak. Może Vulture, może Skorpion, może ktoś większy? Okej, mamy problem. Poczekaj, Miles, ja się tym...
Zajmę się tym, Pete, spoko.
Miles, nie!
Trzyma się!
Zbaczacie z kursu.
Miles!
Szarpie nami ładunek.
Dajcie kurs dwa, trzy, sześć.
Ogon lata jak chce. Zderzymy się! Dwa, spadamy!
Heli dwa właśnie spada.
Heli dwa na ziemi. Brak ofiar.
Okej.
Ładunek zniszczony.
Niedługo dotrze pomoc. Nic wam nie będzie.
Pete, przepraszam, nie, nie chciałem.
W porządku, damy radę. Tylko się pośpieszmy, nim... To się stanie.
Dobra, tutaj Rhino!
Aj, aj. Zaczyna się to złe.
Miles, zajmę się Rhino, ale ty musisz zatrzymać zbiegów!
Dobra, zatrzymać. Robi się. Pete już nigdy nie zabierze mnie na taką misję.
Bohaterska robota z tym śmigłowcem!
Ludzie, może zrobimy sobie przerwę? Obgadamy to! Proszę? Nie? No dobra.
Jak tam sytuacja?
Prawie gotowe. Niemal prawie gotowe. Nie mogę zawieść Pete'a. Muszę opanować ten chaos.
Wow, ale łapa! Grasz w baseball? Serio, mógłbyś rzucać Pete! Nowa kariera stoi przed tobą!
On to robi z taką łatwością.
Jak ulice, Spidermanie?
Szczerze? Trochę się boję.
Święta w Nowym Jorku! To miasto!
Nigdy nie widziałem gościa z tak bliska!
A, dzieło sztuki z niego!
Tak bym go nie nazwał!
Aleksiej, otwiera świąteczna piosenka! Dolar sześćdziesiąt! Kapitalnie! Moja!
Wow! No, wow!
Mam kluczyki, wiejmy! Jazda! Musimy stąd uciec! Miles, przydałaby mi się pomoc! Możesz?
No i zaczyna się.
Nastrój jest zbyt bojowy, Aleksiej!
Aleksiej on się nazywa. Aleksiej. Rhino też.
Ja się już lecę.
Yy. Dobra, lecimy.
Coś na wynos? No to nieźle.
O, hej, sorki, wesołych świąt! A, Pete, jak tam idzie w skali od jednego do dziesięciu?
Dziesięć za widowisko i jeden za minimalizowanie zniszczeń. Już widzę jutrzejsze nagłówki w Bugle.
Jeśli skończy się na złych nagłówkach, to będziemy mieć szczęście. O, szlak, szlak, zimowy wal! Pete, niedobrze to wszystko wygląda.
Ech, złe podejście. Powstrzymamy go, jeśli będziemy działać razem. A właśnie, mógłbyś mi tu trochę pomóc?
Tak, pewnie, lecę.
Okej, lecę do niego cały czas.
Okej, Pete, zajmę się tym.
Przejmij to, kowboju!
O, o, czekaj, nie tak!
Trzymaj się, mały pajączku!
Spidermanie! Hej! Potrzebuję pomocy! Hej! Wow!
Nadciągam! Mam cię! I pokrzyk! Drobiazg!
Masz jakieś mniej destrukcyjne hobby?
Wędkowanie na wołdze!
To brzmi miło.
Panowanie nad życiem i śmiercią mnie kręci!
Dziecko! To już mniej!
Dziękuję.
Spoko! Nie strasz dzieci! Ej! E, wiesz, że rujnujesz ludziom święta, prawda?
Przez ostatnie sześć lat spędzałem święta za kratami. I tym razem chcę się zabawić!
To wariat! Eee, zbyt słabe. To wariat gorszego sortu! Zbyt łatwe. Może to jest im...
James Jonah Jameson.
Ej, Jonah, łapcie się tym!
Bardzo świąteczny!
Wariat! Nieudolny!
On zdradziecki, stuknięty wariat.
Zdradziecki! Stuknięty! Czar...
Ha, idealnie sobie nagrał pod podcast. Oni robią podcast, on robi chyba podcasty.
Mijo Dondetta, już późno.
Hej, mamo! Tak, mleko kokosowe. Dalej szukam. Trochę się tu dzieje.
Czy ty biegniesz?
Tak, wybacz. Chcę zdążyć na pociąg.
Hej, nie kłam. Bierz mleko i wracaj do domu.
Tak, mamo. Kocham cię.
Ja ciebie też.
Teraz albo nigdy! Zatrzymajmy go!
Zaraz będę.
Musimy go zatrzymać! Szybko!
Tak, tak, to robimy.
Dobra.
Teraz się zabawimy!
O, niedobrze, bardzo niedobrze!
Pete, w porządku?
Dobra, to źle wygląda.
Nie. O nie, nie, nie!
W porządku! Mam go! Będę u ciebie! Przygotuj się!
Dobra. Ta. To może mi chwilę zająć.
O kurde, co się dzieje? O, rakietnica, dobra.
Wskazówka dla policji. Konwoje więzienne bez wyrzutni rakiet. Może w ogóle odpuśćcie rakiety.
Ech.
Tylko na tyle się stać, ale
Spadaj stąd, Spider-Man! Nie pogarszaj sprawy! Próbuję wam tylko pomóc!
Kupić ogień na platformie!
Pete, robi się tu groźnie. Policja i zbiegowie do siebie strzelają.
Pomóż policji! Dam sobie radę! Jeszcze trochę!
Pete na mnie liczy. Muszę ich powstrzymać. Są na całym moście. Pete nie przegra! To nie w jego stylu!
No i wykończenie, dobra. To wykończenie jest fajne, ja lubię wykończenie. Pyk. Dead!
Miles! Musisz mi...
Pete! Pete! Trzymaj się! Lecę, lecę!
Dobra, e, jak jest pusta, puste pole walki, to, to znaczy, że coś się złego dzieje.
Spidermanie, żyjesz? Pete! Pete!
Coś ze Spider-Man takie rzeczy e, e, przeżywają.
Obudź się. Obudź się, stary. No obudź się.
Normalny człowiek by takiego czegoś prze-, nie przeżył. Ale to są super bohaterzy.
Spider-Man jest popsuty. Chciałbym go wymienić na nowego. A, może być.
Dobra, Rhino, będzie walka z Rhino. Ale ja wiem, co się wydarzy.
Uciekaj stąd!
Gościu. Weź! Zjeżdżaj!
Oj, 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 mordo! Tak zwana moc jadu.
Co to było?
Jadowity cios. Okej, okej. Dobra.
Jak to w ogóle robią? Elektrocyty? Indukcja elektromagnetyczna?
Ty żyjesz, a twój mentor poległ. Niespodziewane.
A ty używasz dłuższych słów niż giń i zniszczę. Bardzo niespodziewane. Nie pozwolę ci skrzywdzić nikogo więcej.
Bardzo się cieszę, że próbujesz, pajączku.
Nie będziesz już wszystkimi pomiatał, ale...
No i dedasz. Giń. Oj, oj, to był zły pomysł.
Leżą rozgniecione, to jak wie.
Ale ja jestem Spider-Manem. Jakiś ob... obsranym Aleksiejem. No i let's go. Walimy go tutaj.
Złaź ze mnie! Jesteś godnym przeciwnikiem, pajączku.
Pochlebstwami się nie wywiniesz, Aleksiej. Wiesz co? W przyszłości odsiecz swoje. Żadnych ucieczek. Proszę.
Nie zatrzymasz mnie!
Nie obchodzi cię, że zniszczyłeś pół miasta? Skrzywdziłeś...
Wypchniemy.
Wiesz co? To gonienie cię po mieście przypominało ciuciu... Jak to szło? Ciuciu babkę!
Nie na, nie na. Nienawidzę ciuciu babuśki. O kur... Dobra, to było trochę ryzykowne, więc wolałem się uleczyć. A co, to spróbujemy uderzyć babik mały.
Nowemu Jorkowi prezent na gwiazdkę i nie wstawaj! Słuchaj, ta tratwa jest taka straszna! Na pewno nie chcesz... No wiesz, wrócić?
Jestem wolny, dog!
I to jest chyba ostateczny cios, tak przynajmniej wygląda. No i dobra. Ale czy z Pete'em wszystko jest dobrze?
Ludzie? Wow. Wow. <laughs> Wow. Simon Krieger, szef działu badań w Roxxon Energia. Miło was poznać.
I ciebie. Ech, wybacz, chyba trochę naśmieciliśmy.
Skąd? Właściwie nam pomogliście. My właśnie to kupiliśmy.
Okej, ten Simon Krieger źle wygląda.
Była w planach rozbiórka pod nowy budynek, ale nas wyprzedziliście. Chciałem podziękować. Wam obu. Pokonać Rhino? Solo? Będą z ciebie ludzie.
Dzięki, ale wciąż jest niebezpieczny.
A zaraz dostanie go policja. Zwykle mi się wydaje, że super żołnierze to przesada, ale później e, okazują się jak znalazł. O, muszę lecieć. Hej, a było naprawdę miło.
U, za... Rzeczywiście było naprawdę miło.
Świetlana przyszłość. Halo.
Ma rację. Zmykajmy. Niech policja się tym zajmie.
Tak.
Ta, ta, okej.
Ale słuchajcie, jeśli nie graliście,
Bioelektryczność. Wow.
to dowiecie się w kolejnym odcinku, co się stanie.
No, przyznaję, trochę za...
Więc życzę wam miłego oglądania tego, ale obiecuję, że niedługo wrócę kolejny. Naura.